Dzień dobry, dzień dobry. Ania Sala z Craft in the Loft. Dzisiaj Wam przedstawię inspirację dla Foamiran Polska. Przygotuję serce. Będzie to dekor serca. Będzie można go powiesić na ścianie, na klamce, na uchwycie od szafki, na czymkolwiek zechcecie. Tak naprawdę. Ja mam bazę z drewienka, gotową bazę, ale jeżeli będziecie chcieli, to również dobrze możecie wyciąć po prostu z kartonu, czy też z jakiegoś innego materiału. I od tej bazy odrysowałam na papierze serce. Wycięłam dwa serduszka, przykleiłam i teraz będę je obrabiać. Nadmiar wycinam sobie tutaj, odcinam sobie nożyczkami, a resztę ładnie pilniczkiem od paznokci, żeby było równo, bo nie będzie żadnych strzępów, ale możecie użyć także papieru ściernego, co będzie dla Was wygodniejsze. Ja wolę oczywiście akurat pilniczek, wygodniej trzymać w ręku. I ten papier sobie tutaj zeszlifuję i nie będzie widać tych wszystkich takich niedociągnięć. Teraz nakładam transparentne gesso. Sobie spieczam farbę, bo będę używać też innych mediów. I nie chcę, żeby ten papier mi się zniszczył. Z jednej i z drugiej strony sobie nakładam transparentne gesso. Na filmie tego nie będziecie widzieć, ale podsuszyłam sobie. I w tej chwili nakładam pastę przez maskę. Takie zawijaski sobie nałożę.
Jeszcze będę jeden element nakładać, ale zanim to zrobiłam, to podsuszyłam sobie, żeby kiedy nałożę maskę już na element, który wcześniej sobie nałożyłam, no, żeby jednak ta pasta była wyschnięta, bo jeżeli przyłożycie tą maskę do swojego <laughs> elementu, to no, może się rozmazać, więc nie polecam. Maskę od razu umyjcie, żeby to nie zaschnęła ta pasta, żeby jej nie zniszczyć. I teraz przykładam różyczki, które wcześniej sobie przygotowałam. Są to wyciski z masy i gorąco, naprawdę gorąco polecam lekką masę z Foamiranu. Pięknie się naformuje, szybko, nie kruszy się i też niezbytnio rozciągliwa, taka ciągliwa. Jeżeli używacie wyciski albo lub zamierzacie je wykorzystywać w swoich pracach, to naprawdę gorąco polecam tą masę z Foamiranu. Później te wyciski pomalowałam farbą akrylową. Możecie tak samo to zrobić. Możecie użyć swoich ulubionych farb. Wykończyłam te wyciski woskiem i lekko na końcu, gdzieniegdzie tylko wybieliłam farbą białą. Nakładam wyciski Heavy Body Gel. Dlaczego Heavy Body Gel używam dzisiaj? Ponieważ nie jestem do końca pewna, jak chcę, żeby była ułożona kompozycja. I zanim jednak ten klej wyschnie, to można jeszcze tymi elementami przesuwać. Natomiast jeżeli użyjecie kleju na gorąco i zostaną te wyciski przyklejone, to niestety, ale już to jest nie do ruszenia. Dlatego jeżeli jesteście niepewni swojej kompozycji, chcecie ją jeszcze gdzieś przenieść, poruszyć, to zachęcam do używania Heavy Body Gelu.
No i teraz będę układała kompozycję z kwiatów z foamiranu. Ale zanim to zrobię, to przygotowałam sobie już wstążkę z Old Fashion Ribbons. Tutaj są kolory siwy i biały. Chciałabym, żeby te wstążki troszeczkę się wyróżniały, żeby nie były jednak w kolorze serca, ani koloru zielonego, ani różowego nie użyłam, tylko właśnie kolor, który pasuje do siwy i biały do każdego. I już wstążki przykleję na klej na gorąco. Tutaj za chwilkę zobaczycie, jak przykładam sobie dwa różne kolory gazy. Jedna gaza jest w kolorze takiego brązu i ją sobie po prostu potuszowałam Distress Oxide. Napis z tekturki też pomalowałam farbami akrylowymi i na koniec powoskowałam. Natomiast jeżeli będziecie używać farby akrylowej na tekturkę, to uważajcie, żeby nie było za dużo tej farby, ponieważ może Wam się rozwarstwić ta tekturka. Przyklejam ją bezpośrednio na serce, bo chcę, żeby była taka stabilna ta tekturka, żeby nigdzie tam nie zahaczała. Kwiaty z foamiranu, które będę za chwilkę przyklejać, to wcześniej je przygotowałam. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak wykonałam te kwiaty, to możecie też znaleźć na YouTubie Foamiran Polska, ponieważ to też była inspiracja właśnie dla foamiranu. Kwiatki też są zrobione z foamiranu ze sklepu. Tutaj akurat wykorzystam biały foamiran i kwiaty są pomalowane kredkami, pastelami, suchymi pastelami.
Gazę strzępię, rozciągam, żeby nie była płaska, żeby nadała lekkości pracy i wymiaru 3D. Bo jak jest taka płaska, to nieładnie to wygląda. A jak jest taka pomarszczona, to nie tylko zakryje nam jakieś tam końcówki kwiatków, które mogą gdzieś tam wystawać, bo się fajnie schowają w gazie. Jeszcze następne wyciski doklejam, żeby wydłużyć kompozycję. I zobaczcie, teraz w sumie maski aż tak dobrze nie widać, jest trochę zakryta, ale właśnie chodzi o taki efekt, żeby coś tam się nam zadziało na tym sercu, ale żeby nie była też tak całkowicie, całkowicie widoczna. Pamiętajcie, żeby dużo nałożyć Heavy Body Gel, ponieważ jak za mało się nałoży, to czasami <laughs> może odpaść element. Musi być dużo. Wtedy ten Heavy Body Gel nam zadziała w taki sposób, jaki byśmy chcieli. Po prostu przyklei nam się na amen. Nadmiar kleju sobie ściągam, bo dużo dosyć nałożyłam i jak przycisnęłam wycisk, to klej mi wypłynął, więc nie chcę, żeby taka gruda mi została, więc od razu sobie ściągam. Kiedy się ściągnie dosyć szybko, to w ogóle nie będzie widać, że coś tam wypłynęło.
Teraz przygotowuję sobie tag. Wcześniej go przygotowałam. Akurat tutaj użyłam sobie wykrojnika do tego tagu. Wszystko tuszuję, żeby postarzyć. Serce też jest z wykrojnika. I te elementy zostaną przyklejone z tyłu serca. Dlaczego? Ponieważ jest to serce też pod zamówienie i tutaj klientka zażyczyła sobie, żeby był to dekor, ale razem z takim wpisem. A więc na tym małym tagu z jednej i z drugiej strony będzie można sobie coś napisać. Przyklejam sobie te dwa elementy tagu do siebie, będzie on taki sztywniejszy. Kółeczkę przyklejam dla ozdoby. Serce chciałam przykleić na taśmę, akurat na taśmę dwustronną, ale akurat mi się skończyła, więc później zobaczycie, że będę serce przyklejać na klej. Ale żeby nie było tak nudno, no to też wykorzystałam sobie tekturkę serce, które też przyzdobiłam, w sumie pomalowałam też farbami akrylowymi i wykończyłam woskami. I serce tekturkę przyklejam na serce papiery.
Nakładam klej tylko z jednej strony serca. Mogłam zrobić to na początku, ale jest to niewielki element, więc można też i na końcu zrobić. No i ten tag wejdzie tutaj nam z boku. Troszeczkę użyję mini kulek, drobniejsze i grubsze. W sklepie też takie mini kulki znajdziecie. Nakładam na gazę, wypełniam niektóre szczeliny z boku. Takie mini kulki fajnie nie tylko przyozdabiają pracę, ale właśnie tak jak <laughs> powiedziałam, możemy różne takie szczeliny zapełnić. Czyli jeżeli coś Wam tam wystaje, odstaje, cokolwiek to będzie, to możecie na to mini kulki położyć i fajnie Wam zakryją.
Żeby było jeszcze ciekawiej, to przygotowałam sobie listki też z wykronika. Użyłam tego samego papieru, co jest na sercu. Z tym, że brzegi listków sobie też tuszuję, postarzam sobie. Najpierw przykładam, a jak już jestem pewna, gdzie będą listki, to przyklejam klejem na gorąco. Tam, gdzie mi bardzo odstaje gaza lub nieładnie wygląda, to ją przycinam, trochę rozszarpuję.
Do tego przywiązuję sznurek woskowany. No i zobaczcie, tutaj z tyłu tak już mi się zmieści serce. Teraz sobie postarzam serce. Możecie użyć tutaj różnych mediów, farby, wosku, Distress Oxide lub Distress Ink, no co tam wolicie, żeby tylko postarzyć sobie lub też zakryć różne nierówności. Czasami można za mocno papierem ściernym zetrzeć papier, więc wtedy warto sobie taki myk zastosować. Robię to oczywiście z dwóch stron. Można to też zrobić na początku, ale no, tak <laughs> szczerze mówiąc, to nawet o tym zapomniałam. Później patrzę, że przydałoby mi się tutaj ładnie jeszcze wykończyć to serce. Mam nadzieję, że nie słychać mruczenia mojego kota, bo akurat przyszła tutaj i mruczy. Dobrze, że nie miauczy. Także różne dziwne odgłosy mogą pochodzić od mojej kotki.
Dziurkę serca sobie też postarzę, żeby cała praca była jednolita. Ale w związku z tym, że zrobiłam to na końcu, to nie będziecie już widzieć na filmie, jak przekładam wstążkę, ale na zdjęciu, na pracy takiej końcowej, no to będzie to już widoczne. Nie zrobiłam tego dlatego, że nie wyschło mi i gdybym przełożyła, to pobrudziłabym wstążkę. Teraz wycisnęłam farbę akrylową, rozwodniłam ją i nadam kilka cieni wokół kompozycji. Też trzeba trochę uważać, żeby nie zrobić sobie plam, tylko warto wcześniej zabezpieczyć papier, dlatego użyłam transparentnego gesso. I teraz, gdyby coś nie wyszło, no to zawsze mogę lekko zmyć tą farbę. Gdybym tego nie zrobiła, to nie nałożę gesso, to niestety by było, gdybym jakiś klek mi się zrobił, to by było już po pracy. Nadmiar ściągam sobie mokrą chusteczką. Gdzieniegdzie, gdzie uważam, że za dużo farby nałożyłam, to jeszcze spryskuję wodą. Pędzelem rozprowadzam, a nadmiar ściągnę wody i farby chusteczką. Mam nadzieję, że podoba Wam się taki prezent, taki dekor w kształcie serca i generalnie może też służyć jako dekor kartka, <laughs> ponieważ z tyłu ten tag, na tym tagu można zrobić też wpis. Teraz przygotowuję sobie gesso białe i gesso czarne, ale można użyć białej farby akrylowej i czarnej farby akrylowej. I to samo robię, czyli troszeczkę sobie rozwadniam gesso białe i będę robiła chlapania. Najpierw białym gesso. Zabezpieczam napis, bo nie chcę, żeby był pochlapany.
Kiedy chlapię z palca, to najczęściej chcę wtedy uzyskać drobne chlapnięcia. Kiedy z pędzla chlapię, stukając palcem o pędzel, to mam takie większe chlapnięcia. Ale tak naprawdę to każdy sam musi wypróbować chlapnięcia, bo też rodzaj pędzla, dużo zależy od rodzaju pędzla. I czarne gesso. I to samo, niedużo sobie nakładam i rozwadniam i chlapnięcia. I to już jest tak naprawdę koniec. Mam nadzieję, że spodobał Wam się pomysł. Jeśli tak, to zostawcie jakiś komentarz albo serducho, palec w górę, że Wam się podoba. Będzie mi bardzo miło. I dziękuję Wam wszystkim za obejrzenie i zapraszam na następne filmy. Cześć, pa!